Historia Polski według dzieci.
Odcinek drugi. Pierwsi królowie.
Bolesławie, jestem wielce zaskoczony tym, co zobaczyłem w twym pięknym kraju, książę. Dziękuję ci za możliwość modlitwy u grobu świętego Wojciecha. Zechciej proszę przyjąć ten oto dar, włócznię świętego Maurycego. Jesteś dla mnie jak brat.
Cesarzu Ottonie, dziękuję za dobre słowo. Chciej wiedzieć, że popieram twe plany odbudowy cesarstwa. Przy wyjeździe z Gniezna będzie czekać na ciebie prezent mych trzystu pancernych wojów. Cieszę się, że nie widzisz przeszkód dla mojej koronacji.
Strzały, strzały, strzelać nie trzeba. Produkcja, strzały, strzały. Krajowa produkcja, strzały, strzały.
No, to chyba dziadek doczekał koronacji Bolesława.
Niestety, Otton trzeci zmarł niedługo potem, a władzę objął Henryk drugi. Nastał czas konfliktów. Wojna trwała aż do tysiąc osiemnastego roku. A Chrobry powiększał swe państwo. Ruszył na wschód, na Kijów. Aż w końcu przyszedł czas na koronację. osiemnastego kwietnia tysiąc dwudziestego piątego roku. Wielkanoc była. W kilka miesięcy potem umarł.
Szkoda, że nasz król Bolesław nie założył korony. Oj, ciężki grzech na nim ciąży. Oślepienie brata Zbigniewa na pewno nie podoba się papieżowi.
A i prawo do korony niepewne.
Ale władca z niego mężny. Tyle bitew wygrał. Niemcy do grodu podchodzą!
Oj, biedny nasz Głogów, co to będzie?
Opuszczamy Podgrodzie!
Niemcy!
Poważny wóz.
Niemiecka precyzja.
Tam są nasze dzieci.
Nie możemy się podać. Strzelajcie!
Cofnij się, panie. Dość tej wojny.
Zginiesz! Widzisz moją potęgę. Zobacz moje bogactwo.
Idź złoto do złota. My, Polacy, wolimy żelazo i żelazem bronić się będziemy. Wiem, że źle zrobiłem, walcząc i oślepiając brata. To nie może się powtórzyć. Pisz. Ja, Bolesław Krzywousty, oświadczam, że po mojej śmierci Polska ma być podzielona na dzielnice. Każdy z czterech moich synów obejmie władzę nad swoją częścią.
Hmm, sam nie wiem, czy to dobry pomysł.